Cześć moje miśki kochane, witam Was w dzisiejszym filmie. Z tej strony wróżka tarocistka Agafii. I co? Dzisiaj taki filmik, recenzja tarota snów. Dostałam ten prezent, w sumie taki prezent jeszcze przedurodzinowy od mojej mamy. Także kochana mamo, jeśli mnie oglądasz, dziękuję Ci bardzo za taki cudowny prezent. Jest to moja druga talia. W sumie trzecia talia tarota snów, ale o tej trzeciej to Wam kiedyś opowiem. Ale to był niewypał, także dostałam nowe karty tarota snów. Tego jeszcze tutaj mam. To jest mój aktualny tarot snów, którego już używam 4 lata. Jakoś tak 4 lata, może 3. Więc tarot snów 3 lata chyba, mój aktualny. No a dzisiaj przyszły mi nowe karty tutaj. Także rozpakowujemy i robimy recenzję. Poczekajcie, mam tutaj nóż i nie zawaham się go użyć. Tylko muszę tu tak, żebym tych kart nie... Czekajcie, kochani. Dajcie mi sekundę, ja tylko je rozpakuję. Dobra, bo trochę powalczyłam z tą folią. Okej, i tak wygląda ogólnie pudełko tych kart. Pudełko jest twarde, także bardzo fajne, dobrej jakości. Karty są od Synergii, tutaj jest znaczek Synergii i karty są ogólnie od Ciro Marchettiego, od mojego ulubionego Ciro Marchettiego i w sumie praktycznie 90% kart, których miałam, to było od Ciro, także kocham Ciro. <clears throat> Tutaj, więc karty są od Ciro Marchettiego, to jest autor? Autor chyba Ciro Marchetti. Tu pisze Ciro Marchetti Le Bursten, ale ogólnie to są karty od Ciro, nie? Dobra, ciężko się je wyciąga na początku, to zawsze pamiętałam. Okej, i mamy książeczkę. I teraz tak, książeczka. Tutaj mamy ogólnie opisane wszystkie karty. Arkana mniejsze i arkana wielkie. Czyli są tutaj opisy tych kart, to na pewno. To także tutaj wszystko jest opisane. Czyli mamy wszystkie arkana mniejsze, każdy z dworów. Tutaj mamy karty dworskie opisane. Nie wiem, czy tu nie było rozkładów gdzieś. Gdzieś mi się wydawało, że one gdzieś tu były, ale może mi się wydawało tylko. Bo rozkładów to... Tak, są, coś tu jest. Jakiś rozkład kart tutaj jest, ale gdzieś mi się przewinął. Gdzieś mi się tu przewinął ten rozkład. Gdzie to teraz? O, tu jest taki rozkład kart na 8, na 9 kart. I o czym myślisz, co otrzymasz, co czujesz, na co zasługujesz, co mówisz, czym jesteś, czego potrzebujesz, czego oczekujesz. Bardzo fajny rozkład. No w sumie taki spoczko.
No, dobra. Okej, taka książeczka, ona jest również, ona jest taka matowa ogólnie jakby. No i malutka, nie jest jakoś tam nie wiadomo jak duża. Okej, dobra, ja sobie tylko łyka kawki wezmę. Okej, i teraz tak. Widzę, że tutaj znowu folia jest na kartach. Jezus, jak ja kocham złote brzegi w tarocie. Tylko teraz muszę bardzo uważać, żebym ja tych kart nie uszkodziła. Nie daj Boże. Czekajcie chwilkę. O, dobra, udało mi się tutaj folię ściągnąć. Jezus, jak ja kocham złote brzegi w tarocie. Dobra. I teraz tak, tutaj mamy złote brzegi tych kart. Jak widzicie, karty są złote. Z wszystkich stron są złote. Coś mam tutaj, coś się troszkę tutaj zarysowało w nich. O, widzicie, patrzcie teraz tak patrzę, że tu troszkę coś jest zarysowane a w tych kartach. Normalnie to już jestem trochę wkurzona, bo tak nie powinno być. Ale już się nie będę bawiła w zwracanie tych kart. Może po prostu taki był jakiś błąd tutaj drukarski. No widzicie, troszkę tutaj jest uszkodzona ta karta. Oj, dobra. No nic, no patrzymy. I tak, zaczynamy od głupca. Ja wam zrobię tutaj przybliżenie tego. O, dobra. I patrzymy tak. Mamy głupca. Mamy maga. Mamy kapłankę. Mamy cesarzową. Mamy cesarza. Papież. Kochankowie. Przepiękne są te karty, kochani, przepiękne. I niektóre są posklejane, ale to jest normalne w tarocie tutaj znów. Rydwan. Tutaj mamy siłę. Pustelnik. Koło fortuny. Sprawiedliwość. Wisielec.
Tutaj mamy śmierć, umiarkowanie. Pięknie, piękna ta karta jest też umiarkowania pokazana tutaj, bardzo pięknie. Tutaj mamy kartę diabła. Ogólnie w tarocie nie lubię tej karty jako tako, ale jest pięknie pokazana, naprawdę jest przepięknie ten diabeł pokazany tutaj w tych kartach. Ale ogólnie nie lubię karty diabła, bo to nie ma ogólnie dobrych i złych kart w tarocie, ale no nie jest to jakoś nie wiadomo jak pozytywna karta, tak? Więc wieża. Dobra, i teraz mamy gwiazdę. Tutaj jest gwiazda, księżyc, słońce, sąd Boży, sąd Boży tutaj. No i mamy tak, i kartę świata, czyli to mamy arkana wielkie wszystkie. Tutaj mamy wszystkie arkana wielkie. No widzicie, coś mi się tutaj tak... Ciekawe, może jakiś błąd był drukarski, ale to tam już nie szkodzi. Dobra, i teraz tak, i teraz zaczynamy od dworu buław, czyli patrzymy na arkana mniejsze buławy. As buław. Dwójka buław. Widać, widać, widać? Okej. Dwójka buław, dobra. Trójka buław. <clears throat> Czekajcie, ja sobie łyknę kawki. Trójka buław. Czwórka buław. Piątka buław. Szóstka buław. Fajna karta, ale ona chyba to są takie chwilowe dobre wiadomości. Szóstki buław, ona nie jest tak chyba do końca. Siódemka buław. Ósemka buław, karta wszelakich wiadomości pozytywnych, SMS-y, kontakty. Lubię tą kartę bardzo. Dziewiątka buław. Dziesiątka buław. Czekajcie, ja sobie tylko te karty tak... O, dobra. I mamy tak, dziesiątkę buław. Patrzymy na karty dworskie. Giermek buław. Rycerz buław. Królowa buław.
I król buław. Okej, dobra. I tak, teraz mamy karty buławowe, już pokazałam Wam karty buławowe. Teraz będziemy przerabiać kielichy. Teraz patrzymy na kielichy. As kielichów. Uwielbiam, najlepszy dwór w tarocie dla mnie to są kielichy. To jest dla mnie najwspanialszy dwór, bo ja ogólnie jestem taką osobą bardzo uczuciową, taką dobrą, uczuciową, spokojną i właśnie taki dwór kielichów do mnie pasuje, bo w sumie ja też jestem rakiem, a rak jest znakiem wodnym, a kielichy to również jest tutaj woda. W tarocie odpowiada, więc bardzo do mnie ten dwór kielichów pasuje. Ok, i mamy tak, as kielichów, dwójka kielichów, uwielbiam dwójkę kielichów, przepiękna karta. Trójka kielichów, czwórka kielichów. Chociaż no nie wszystkie karty, bo nie wszystkie są fajne. Czwórka kielichów, piątka kielichów, szóstka kielichów, piękna karta, bardzo lubię szóstkę kielichów, często mi się pokazuje, że właśnie jakieś powroty do przeszłości myślami albo osoby z przeszłości się mogą pojawić. Dobra. Siódemka kielichów, ósemka kielichów, dziewiątka kielichów, dziesiątka kielichów. I patrzymy na karty dworskie. Giermek kielichów, rycerz kielichów, królowa kielichów i król kielichów. Ok, czyli tak, dwór kielichów znowu mamy tutaj zrobiony. Patrzymy, teraz zostały nam jeszcze dwa dwory. Miecze. As mieczy. Dwójka mieczy. Trójka mieczy. Bardzo nie lubię tej karty ogólnie w tarocie, bo jest bardzo smutną kartą, bardzo przygnębiającą i sprawia również dużo kłopotów. Czyli mamy tak, trójkę kielichów. Tak, czwórka kielichów. Piątka kielichów. Też bardzo nie lubię tej karty, bo ona ogólnie mówi o oszustach, intrygach. Piątka kielichów. Szóstka kielichów.
Kielichów. O Boże, co ja wam gadam o kielichach? Przecież to są miecze, halo. Halo, halo, kochani, miecze, miecze, bo ja się jakoś tymi kielichami tak... Miecze, to są wszystko miecze, bo ja się zapomniałam po prostu, ja gadam, halo, kurczę, przecież ja gadałam o kielichach na okrągło, jakoś mi się te kielichy tak wbiły do głowy i teraz wam gadam kielichy. Szóstka mieczy, siódemka mieczy, ósemka mieczy, dziewiątka mieczy, dziesiątka mieczy. I karty dworskie, giermek mieczy, rycerz mieczy, królowa mieczy i król mieczy. Tak się prezentuje dwór mieczy w tarocie snów. Patrzymy, co tam dalej. Mamy ostatni dwór monet. As monet. Mam nadzieję, że teraz wam nie będę gadała miecze. <laughs> As monet. Dwójka monet. Trójka monet. Czwórka monet. Piątka monet. Szóstka monet. Siódemka monet. Ósemka monet. Karta pracy. Bardzo często ta karta mi mówi o pracy. O pracy jako fizycznej, w sensie zakładzie na przykład, albo ogólnie też pracy. Dziewiątka monet. Dziesiątka monet. Giermek monet. Rycerz monet. Królowa monet i król monet. I to jest cały dwór dworski, cały dwór monet, dwór dworski w sumie, no tak. I została nam ostatnia karta. Jest to karta drzewa życia. Ona nie w każdych tarotach jest, ale w tarocie snów tutaj jest ta karta. No i też ta karta jest gdzieś tam poniekąd mi pomocna, jeśli właśnie chodzi o rozkłady kart. Dobra. Okej, i teraz tak, recenzja zrobiona, kochani. Jeśli kanał Wam się podoba, zapraszam do lajkowania, do subskrybowania, do komentowania filmu, bo jest to dla mnie bardzo ważne. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam serdecznie, tarocistka Agafii. Buziaczki, pa!